Podjęcie uchwały w sprawie przystąpienia do współpracy i podpisania umowy z Nadleśnictwem Choczewo w zakresie realizacji przedsięwzięcia wspólnego pod nazwą Rozwiązanie problemów komunikacyjnych pasa nadmorskiego w gminie Choczewo i upoważnienia wójta do realizacji zadań związanych z przystąpieniem do współpracy. W tym miejscu, potem mogę już nie mieć okazji, odczytam to związane pismo e, skierowane do nadleśniczego Nadleśnictwa Choczewo pana Bartłomieja Obajtka, Obajtek, wójt, do wójta gminy Choczewo oraz do przewodniczącego Rady Gminy Choczewo. I tutaj piszą wnioskodawcy. Ze zdumieniem dowiedzieliśmy się rekomendacje firmy Pracownia K dla Fundacji Machina Fotografika oraz informacje i wypowiedzi Nadleśnictwa Choczewo oraz wójta Choczewa w regionalnej T V T P M o planowanych zmianach w organizacji komunikacji między Lubiatowem, Kopalinem i plażą nadmorską i istniejącą nad nią infrastrukturą turystyczną, wejście czterdzieści cztery. Proponowane rozwiązanie nie tylko nie przyniesie obiecywanych korzyści dla ruchu turystycznego, ale nie jest także obojętne dla systemu ekologicznego na tym terenie, którego poprawa miała być jedną z przyczyn jej wprowadzenia. Jednym z głównych zadań Lasów Państwowych jest opieka nad stanem powierzonych im przez państwo lasów. W tym kontekście plany Nadleśnictwa Choczewo przeprowadzenia nowej drogi dla ruchu kołowego przez tereny leśne według planów powrót ruchu samochodowego z plaży nadmorskiej do Kopalina przez obszary przy Jeziorze Kopalińskim, które do tej pory były obszarami chronionymi przed pojazdami samochodowymi i stanowiły jeden z bardziej urokliwych zakątków ciszy i przebywania wśród przyrody, stanowią jawne zaprzeczenie tych zadań. Co się takiego zmieniło w tym obszarze leśnym, że do tej pory był pod ochroną, a teraz Lasy Państwowe same decydują się na przepuszczanie przez ten teren dużego, jak sami twierdzą, ruchu samochodowego? Jaki jest powód, który w miejsce jednej drogi nadmorskiej wprowadza dwie, przecinające ten piękny i wartościowy teren? Zamiast minimalizować obszar ingerencji człowieka w obszary leśne za pomocą twardej infrastruktury, Lasy Państwowe w imię korzyści dla ruchu turystycznego chcą ten obszar znacznie powiększyć. To jakieś kuriozum i przejaw skrajnej nieodpowiedzialności, tym bardziej, że stosunkowo łatwo można by umożliwić godziwe podróżowanie do wejścia czterdzieści cztery, poprawiając drogę obecnie eksploatowaną. Wystarczy przy okazji przebudowy istniejącej drogi nieco ją poszerzyć, aby wygodnie mogły się mijać nawet samochody dostawcze, czy w przypadku pożaru wozy bojowe straży pożarnej. Mniejsza ingerencja w, w istniejący ekosystem i związana z tym dewastacja środowiska i mniejsze utrudnienia dla ruchu pieszego. Teraz kilka słów o godziwym odpoczynku i korzystaniu z uroków plaży kopalińsko-lubiatowskiej.
Problem ten znany jest nam od dawna. Przyjeżdżamy bowiem tu bowiem od, tu bowiem, tu bowiem, tu bowiem od początku lat